Widzowie, tu Grzegorz PKP i
Miau, PKP, o, o!
Michu PKP inaczej. Dzisiaj robimy reakcję.
Podgrzewacz chemiczny, tutaj pokazujemy.
Tak.
Mamy gulasz angielski.
Właśnie.
Kupiłem sobie. I na tyle. O, spadło. Czekajcie.
I jeszcze wam pokażemy, jak wygląda właśnie taka reakcja bez...
Mamy już tutaj, wlaliśmy 100 ml wody, to będzie kreska. No i już sobie, już sycie.
Właśnie. O, coś się dzieje, coś się dzieje.
My już tak czekaliśmy tutaj tak z minutę.
No. Jeszcze
Dobra, nagramy kolejny film tak za pół minuty.
Dobra, zaczyna się dymić już coś powoli.
Tutaj...
<laughs> Ja. Coś się zaczyna dymić. Jeszcze taką herbatą dziwną pachnie, co nie? Jak tak powąchasz.
Dawaj, zamykaj to. Zamykaj, wyłączaj to.
O cholera. Co ja mam robić? O ja. Dawaj, chowaj to. Chowaj to z tamtej strony, jak już.
Trzymaj tu. Ty trzymaj, ja będę zamykał.
Daj się. Mhm. <laughs> Jakie to jest gorące!
Trzymaj to. Otwórz okno, szybko.
Czemu?
Otwórz dział ten. No. Koniec, wyłączaj to. O kurwa, otwórz to okno.
Dobra.
TikTok najwyżej nas zbanują, trudno. I dotknij sobie to.
Jezu. Zetknąłem. No to taką herbatką dziwną pachnie. Chyba tutaj widać dym.
To będzie samo u mnie na kanale, u mnie.
No. U Michałka na kanale to będzie.
Tylko u mnie będzie jeszcze z innym podgrzewaczem z USA.
USA, Ameryka.
Wbijajcie na kanał PH. Znaczy, kurde, co ja mówię? Michu PKP Polska. No i Wojtek.
I Grzegorz PKP.
No i Wojtek PKP Polska. Dobra, na razie włącz.
Oraz na kanał Leon i jego TikTok to Bauru123.
Otworzyliśmy jednak okno, no bo śmierdziało.
Już. Tak.
Taką herbatką Grześka znaną.
No. Dziwną taką, no.
To tak znany to jest właśnie, no taki jakby trochę mięta, trochę pachniało, coś takiego.
No. No, miętowy taki coś.
No ale to jest gaz.
<laughs> O, jeszcze tam mamy widok na...
Nie pokazuj, bo jeszcze nas znajdą!
<laughs> Na DW 148, 7 i 6.
A tutaj mamy widok na prawdziwy podgrzewacz chemiczny.
<laughs>
Proszę was. Patrzcie, kwiatka wam pokażę.
O. Patrzcie, jakie ładne cudo.
Pokaż im ten. Pokaż im tutaj nazwę. W polskiej, znajdziecie coś takiego w polskiej racji żywnościowej.
Właśnie.
Tylko wbijajcie też na mój kanał, bo zbieramy 50. Ile tam było, żeby mieć live?
Nie wiem.
Chyba 50 subów, no to będziemy robić live'a z takiego czegoś, jak będziemy tylko, że będziemy rzucać, będziemy inne rzeczy robić.
No.
Jak to będzie specjał na 50 subów.
Do mnie też wbijajcie na YouTube'a, bo ja na razie nic nie nagrywam, zajmuję się montowaniem ewentualnie. I to tyle ode mnie, tak.
Wiesz, że my tu będziemy 15 minut czekać?
Aha.
Chodź, wyjdziemy na razie. Dobra, koniec.
No. Za chwilę druga część.